Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Przede wszystkim podjęli walkę, jest ta bramka kontaktowa, w ogóle jest po co jechać trochę na ten rewanż też, jeśli chodzi o kibiców, prawda?
Nie no, ja myślę, że przede wszystkim e, fajnie było się tutaj po pierwsze spotkać. Ja myślę, że to też, wiecie, w, w takim momencie, jak jesteśmy w europejskich pucharach, zobaczyć cały stadion, dać młodym piłkarzom Wisły Kraków zagrać w takim meczu. Prawda jest taka, że no, byliśmy rywalem, myślę, że wymagającym dla Rapidu. Znamy swoje tak naprawdę również miejsce w szeregu, ale nie podeszliśmy do tego meczu w taki sposób, że różnią nas budżety, doświadczenie czy cokolwiek innego. Jasnym jest, że budżet dzisiaj Rapidu Wiedeń to jest pomiędzy sto pięćdziesiąt a dwieście milionów złotych, więc po prostu ta różnica jest i myślę, że wynika również z generacji pokoleń. Natomiast no, chłopaki dzisiaj walczyli do samego końca. Myślę, że bardzo miło było oglądać młodych zawodników jak Kutwę, Krzyżanowskiego, Gogoła czy Sukiennickiego, którzy walczyli po prostu każdy centymetr boiska. No i myślę, że jest wiele optymizmu w nas, ale też wiele pokory. Natomiast pamiętajcie jedno, nawet jakby się skończyło remisem po strzale Baeny, w Wiedniu trzeba było strzelić jedną bramkę, więc musimy strzelić po prostu tą jedną bramkę i zobaczyć, co się stanie dalej.
Tutaj e, niektórzy mówili, że Sukiennicki, a to na tle takiego słabszego rywala tak dobrze wyglądał, ale dzisiaj też e, imponował tą kiwką, tym balansem. Wiadomo, że on ma jeszcze pewne braki tam, ale, ale rzeczywiście to jest zawodnik, którego no, trzeba was chwalić, że go wyciągnęliście na ten poziom.
Jasne. Ja myślę, że transfery w, jakby w, w tej rundzie był, były bardzo mocno przemyślane i myślę, że między innymi Oliwier był przez nas obserwowany już dłuższy okres czasu. Przed oczywiście transferem były różne głosy, no bo wielu wypominało mu te braki w defensywie, jakby wspominało o tym, że zawodnicy z tego poziomu ligi mogą mieć problem z pierwszą ligą, a tu mamy puchary europejskie i jednak to też pokazuje, że musimy być chyba bardziej odważni w tym polskim sporcie, bardziej wierzyć tym młodym chłopakom z niższych lig, bo jednak okazuje się, że da się znaleźć jakieś fajne diamenty, przy czym pamiętajmy o tym, że dużo pokory przed nim, bo wiecie, ile było już świetnych talentów w Wiśle Kraków i jak to się różnie kończyło w przyszłości. Nie? W przyszłości.
Czyli panie prezesie, pan dalej wierzy w to, że jeszcze można losy tego dwumeczu rozstrzygnąć, tak? No.
Ale dlaczego mam nie wierzyć? Dzisiaj tak naprawdę e, prawda jest taka, że prywatnie uważam, tak powiem wam szczerze, że bez tej czerwonej kartki łatwiej by się nam grało, bo przeważnie jest tak, że jak drużyna się cofnie i jest bardzo doświadczona, to potrafi takie mecze rozgrywać, a, a myślę, że Rapid by grał bardziej otwarty futbol bez tej czerwonej kartki. Natomiast no, prawda jest taka, że staraliśmy się tą bramkę strzelić. Myślę, że aby Zwoliński strzelił tą bramkę na jeden jeden, mielibyśmy jeszcze pół, pół, pół godziny gry i myślę, żebyśmy ten mecz wygrali. Natomiast pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. Nawet wygrana w tym meczu dwa jeden nie oznaczałaby zbyt wiele przed rewanżem. Tak samo dzisiaj przegrana dwa jeden nie oznacza tego, że nasze szanse już dzisiaj nie istnieją.
Ale ważna w takim razie jest ta bramka, no dwa zero, no to jedno to jest różnica.
Tak. No Baena mógłby troszkę tam jeszcze, troszkę niżej to strzelić, mielibyśmy zupełnie euforię na stadionie, no ale przyznacie Państwo, że dobrze się ten mecz oglądało, po prostu.
Tutaj wczoraj trener zasugerował dość mocno, że jeszcze by mu się przydał pomocnik i napastnik.
To jest w fazie takich zaawansowanych przygotowań. Jak ta sytuacja wygląda?
Mhm. Znaczy, my oczywiście wiemy, jakie są potrzeby i życzenia trenera, czy, czy generalnie rzecz biorąc te związane ze sztabem szkoleniowym. Natomiast my przed okienkiem również stworzyliśmy sobie jakąś wizję tego, którzy zawodnicy odejdą, a którzy mają przyjść na dane pozycje. Mamy akurat taką dobrą sytuację, że wydaje nam się, że zrobiliśmy jakościowe transfery. Mamy teraz pięć tygodni jeszcze, żeby postawić ewentualną kropkę nad i, ale będziemy się przyglądać tej kadrze również w takich meczach jak dzisiaj z Rapidem Wiedeń, jak wyglądają poszczególni zawodnicy na poszczególnych pozycjach, bo pamiętajcie też jedną rzecz, jeśli mówimy o środkowym pomocniku i mówimy na przykład o napastniku, no to pamiętajcie, że mam też jakby takie wyzwanie młodzieżowca, więc to też nie jest takie oczywiste, że my możemy zbyt mocno sprawić, że ten skład będzie zbyt mocno zaludniony. Natomiast podchodzimy do tego spokojnie, pięć tygodni, myślę, że jakieś wzmocnienia jeszcze mogą trafić się przydać.
A propos transferu młodzieżowca, no już teraz rozpocząłem temat Kuba Krzyżanowski. Jaka jest, jaka jest sytuacja, jak to wygląda?
No cały czas Kuba jest dzisiaj zawodnikiem Wisły Kraków.
Kuba
Na pewno niezależnie jaki ruch podejmiemy, będziemy chcieli z nim przedłużyć kontrakt. Natomiast nam zależy, żeby ten chłopak grał. No, nam nie zależy na tym, żeby ten chłopak na przykład w naszej projekcji siedział na ławce przez cały sezon, bo to dla niego w tym wieku będzie duża strata. Nawet gdybyśmy dzisiaj rozważali o tym, że miałby zejść do, do trzeciej ligi, to myślę, że dla niego to nie byłoby zbyt rozwojowe, więc przyglądamy się każdym ofertom, również taką, jak, jaką dostaliśmy na przykład z Torino. Przy czym my osobiście uważamy, że w przypadku na przykład Torino, taki, taki konkretny przykład, powiem, że oni widzieli się w mediach, ta drużyna nie ma drugiej drużyny, więc tam bezpośrednio można z drużyny Primavery wejść do, do gry czy na ławkę w Serie A, więc dla takiego młodego chłopaka to też jest jakieś wyzwanie.
No właśnie.
A druga sprawa, no to też dla nas jest, wydaje się, że kluczowe, żeby zawodnicy się rozwijali i prawda jest taka, że zawsze jest piłka po naszej stronie po tym ewentualnym transferze.
No tylko pytanie, bo tam jest mowa o tym, że nie będzie o tej opcji, znaczy nie będzie zapewnionego tego wykupu, tylko że jest opcja wykupu. I też niektórzy krytykują, że może pod tym względem ta oferta jest...
Ale moi drodzy, ale, ale naprawdę jak czasami czytam tych internautów, to myślę, że trzeba byłoby robić jakieś testy I Q, zanim się komuś da internet do, do tego, żeby pisał. No, chłopak ma osiemnaście lat. osiemnaście lat. I my mówimy, że, że co, że jak osiemnaście, po osiemnaście, mając dziewiętnaście lat, jak ci nie wykuje klub Serie A, to jest twoja porażka w życiu? No, umówmy się, naprawdę, no to, to jest jakby doświadczenie kolejne, które musi po prostu w życiu ten chłopak ewentualnie przeżyć. Przy czym jeszcze nic nie jest postanowione, więc oczywiście rozmawiam tutaj hipotetycznie, no ale nie bądźmy też po prostu defetystami. No co z tego, że ktoś go miałby po roku nie wykupić? Ilu takich zawodników jest? No, proszę Państwa, no bądźmy też poważni. No i, i z naszej perspektywy wybierzemy taką opcję, która sprawi, że nasz zawodnik Kuba Krzyżanowski będzie się rozwijał i to jest kluczowe dzisiaj.
Panie prezesie, puchary, wielkie emocje, frekwencyjny top, ale przed nami liga. Jakie pan ma oczekiwania? Będzie podobnie w niedzielę jak dzisiaj?
No, na pewno nie będzie kompletu, no bo to oczywiste, nie, że to nie jest możliwe. Pamiętajcie też, że niektórzy odkładali urlopy, żeby być na meczu dzisiaj, a wyjadą pewnie w weekend na, na, na wakacje, ostatnie, ostatnie podrygi. Natomiast no, dla nas kluczowe jest, żeby te, w tych meczach wygrywać. I to jest dla nas ważne, żeby dobrze rozpocząć sezon. Zobaczymy, jak będziemy wyglądać fizycznie, natomiast mm, też podchodzimy do tego z pokorą, bo te pierwsze mecze, w, wiecie, w pierwszej lidze ze specyficznymi przeciwnikami różnie wyglądają, co widzieliśmy dokładnie w meczu Wisły Płock, która teoretycznie miała zdecydowanie lepszy skład, a jednak nie potrafiła wygrać, czy nawet Arki Gdynia, więc to wiecie, to, to nie są proste moim rzeczy, rzeczy na samym początku sezonu. Tym bardziej moim zdaniem warte docenienia jest to, że dzisiaj chłopaki pokazywali walkę, bo to znaczy, że są po prostu też dobrze motorycznie i fizycznie przygotowani.
Tam chyba dwa mecze można bliżej gracie w pucharach przełożyć, nie było rozważane, żeby ten z Polonią ewentualnie też odsunąć. Czy czekacie jeszcze z tym?
E, nie, nie, myślę, że tam e, zrobiliśmy to tak optymalnie w konsultacji ze sztabem, że wydaje nam się, że to jest ta, ten setup, który teraz mamy, jest optymalny. Proszę pamiętać również, że my walczymy w Lidze Europy, powalczymy w tym Wiedniu, jedziemy tam po prostu powalczyć. Nie jedziemy tam, żeby po prostu rozegrać mecz, tylko to jest kwestia jednej bramki i mamy dogrywkę czy rzuty karne. Wiecie, że w takich sprawach to w Wiśle e, ciekawie bywa. E, Natomiast potem mamy jeszcze mecze w Lidze Konferencji i tam naprawdę wiele rzeczy się może zdarzyć. Po dzisiejszym meczu myślę, że wszyscy wiemy, że zarówno Sarajewo, jak i Rosenborg jest w naszym absolutnym, przepraszam, Trnawa,
Znowu.
No,
Trnawa jest absolutnie w naszym zasięgu, więc umówmy się szczerze, oni są wszyscy w naszym zasięgu, a potem w ostatnim meczu to wiecie, co może się zdarzyć tutaj na stadionie i, i zawsze możemy liczyć na to, że do tej Ligi Konferencji trafimy. Proszę też pamiętać, że z naszej perspektywy ważne jest, żeby zacząć dobrze tą ligę, ale też moim zdaniem nie przesadzajmy, bo te mecze w Lidze Konferencji zaraz się skończą, bo zostaje prawie trzydzieści meczów w lidze do rozegrania, więc wydaje mi się, że powinniśmy czerpać z tego lekcję, którą mamy w europejskich pucharach, bo dla nas wszystkich to jest jakaś lekcja. Nawet nie wiecie, ile jest, jak trudno jest klubowi z pierwszej ligi zorganizować mecz, wiecie, w europejskich pucharach, gdy nie na co dzień nie jest w Ekstraklasie. Dla nas organizacyjnie biura, delegaci, wymagania finansowe, e, prognozy, które musieliśmy jeszcze w połowie e, lipca przedstawić nowe. E, e, mało kto wie, że w połowie lipca musieliśmy dokonać wszystkich spłat, aby to była, aby licencja była teraz, a nie w listopadzie, więc to wszystko udźwignęliśmy. Zawodnicy są na bieżąco. No, walczymy dalej. Myślę, że trzeba patrzeć na to, na tą przyszłość dość pozytywnie.
Skąd pomysł na prezent dla Rapidu?
No wiedzieliśmy, że sto dwadzieścia pięć lat. Wiemy, jak ważne jest to w przypadku takich klubów jak Rapid Wiedeń czy Wisła Kraków, żeby po prostu takie momenty celebrować. To są naprawdę fajni ludzie. Myślę, że też dzisiaj byli zdumieni, jak wyglądał stadion Wisły Kraków. Nasz stadion jest większy niż Rapidu, bo tam wejdzie prawdopodobnie dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. Więc myślę, że mieli, nie odczuli zbytnio tego, że, że grają jakimś z klubem, który dzisiaj jest na poziomie drugiej ligi.
Może po, może po tym meczu Wisła nie odczuje tak bardzo kary od UEFA, chociaż pewnie jakieś będą, bo jednak te przejścia ewakuacyjne były blokowane, ale
No, myślę, że te, myślę, że te kary za te przejścia to już są standardem, więc umówmy się, że troszkę do tego przywykliśmy. No a kary jak to kary, to wiecie, no zawsze, zawsze one występują. Plusem jest to, że mają dziewięćdziesięciodniowy termin płatności, więc nie trzeba będzie tego robić teraz w momencie okna transferowego, co by nas pozbawiło trochę pieniędzy.
Mówi pan, że nic nie jest przesądzone, a tak procentowo da się określić, jak prawdopodobne jest wypożyczenie Kuby?
Jest prawdopodobne, no ale, ale zależy tak naprawdę od tego, jak dzisiaj omówimy sobie ten mecz i jak on będzie wyglądał ostatecznie.
A czy jest jeszcze, bo wiadomo, na ligę tych młodzieżowców jest troszeczkę mało, czy przymierzacie się do jakiegoś młodzieżowca?
Pracujemy cały czas nad tymi młodzieżowcami. No nie jest to proste, żeby znaleźć młodzieżowca z jakością w polskiej lidze. E, oczywiście takich, którzy chcą tutaj przyjść, jest bardzo dużo, no ale takich, takich ludzi, którzy nie chcą ich oddać, jest również bardzo dużo. No i to jest problematyczne. No.
Dorosłe. Dobra, dziękuję.
Ale panie prezesie, gra pod wodzą trenera Moskala, rozumiem, panu się podoba, tak? Coraz bardziej widzi pan postęp,
No tak, no on generalnie ostatecznie świecił się na zielono w naszych analizach również w grudniu tamtym roku.
W analizach Sobczaka.
E, proszę?
Sobczaka analiza.
Tak. E, ja oczywiście rozumiem, że, że Szymon e, uważa, że wspomnienie o Kazimierzu Moskalu, o którym wspominało pani, pan, pan, pewnie wszyscy tutaj, e, zaważyło o, o tej decyzji, no ale to jest trochę bardziej skomplikowane i byliśmy w kontakcie wcześniej z, z trenerem. Natomiast e, trener jest trenerem, będzie trenerem, jeśli ja będę tutaj w tym klubie, naj, najmniej dwa lata.
jeżeli chodzi o samą grę.
Naprawdę e, i, i to tak jest moje, wiecie, znacie mnie już chwilę, no ja jestem pod tym kątem mega stabilny i uważam, że to jest czas minimum, który trzeba dać trenerowi. Trener Moskal nigdy nie miał tego czasu w Wiśle. Jak ja będę prezesem, to ten, ten czas dostanie, po prostu. I z mojej perspektywy ważne było to, że on zawsze grał w stylu ofensywnym. Nam się po prostu ten styl tutaj podoba. Tak potrafimy grać. W każdym innym trochę się źle czujemy, jak widzicie. Ale naprawdę dzisiaj również gra obronna była bardzo dobra, no, zarówno Koleja, jak i całego teamu. Oczywiście przy pierwszej bramce trochę też nieszczęście, bo noga niżej, pewnie byśmy ten strzał zablokowali. No ale taka jest piłka, czasami strzelamy w tej dziewięćdziesiątej minucie, dzisiaj nie udało się, ale miejmy nadzieję, że nam los zwróci to we Wiedniu. Oczywiście przykro mi z punktu widzenia naszego, wiecie, punktu w rankingu UEFA i Europy, bo mogliśmy to dzisiaj dodać do, do tych, do tych pucharów i naszej, naszego rankingu, no ale nie udało się. Natomiast no myślę, że na przykład na, na porównując do meczu Śląska wczoraj, no to dzisiaj zagraliśmy dobry mecz.
Czy trener co najmniej dwa lata, tak? Już zmian nie będzie.
To już na konferencji padło.
Tak, naprawdę, serio. Nie? I jak jeśli ja tu będę, no to nie wiem, no, będą musiały być jakieś strajki, żeby... Po prostu trener ma dostać czas, ma dostać czas na to, żeby wygrywać kolejne mecze, starać się zrealizować kwestię awansu, ale jego kontrakt nie jest uzależniony od awansu, dlatego tak go skonstruowałem. To był mój pomysł i tak zostaje.
To jeszcze chciałem dopytać odnośnie transferów tych wychodzących, bo wiemy, że Kuba Krzyżanowski może opuścić Wisłę. Czy klub jeszcze chciałby się z jakąś liczbą zawodników rozstać?
Będziemy się przyglądać, będziemy myśleć o wypożyczeniach i zastanowimy się ostatecznie, jak będzie ta kadra wyglądała na koniec sierpnia. Będziemy mieć już, myślę, że dobrą analizę tego, co się po prostu dzieje w klubie. Po prostu.
Dziękuję.
Panie prezesie, możemy mówić o kwestiach.
Jak oceniasz to spotkanie? Przegraliście, rywal był trudny, ale długimi fragmentami dobrze sobie radziliście na boisku.
E, To oczywiście możemy grać w piłku, oczywiście był trudny rywal, no e, wszystko od nas zależy.
Mhm.
To było na jednego piłkarza więcej w drugiej połowie, to e, musimy grać troszkę, e, po, ta, ta, tak, to po innemu, bo oddali piłkę i grali e,
Mhm. Bardziej wyrachowanie. Mhm. Mhm.
Grali troszkę nie tak, tak.
Mądrze, mądrze.
E, ostatnie dwanaście piętnaście minut to było bardzo, bardzo lepiej grali my i mieli dużo momentów, ale jakość przeciwnika, jedne, dwa momenty, strzelone dwie bramki i a, co jeszcze mogę powiedzieć?
Mhm.
Wszystko od nas zależy i w drugim meczu to musimy grać e, e, może by nie pierwszym numerem, ale bez jakiej presji, spokojnie, oczywiście jed, jeden, jedna więcej bramka dla naszego przeciwnika, ale e, spokojnie jedziemy do Austrii i gramy, i gramy dalej.
Mhm. Mhm.
A teraz musimy grać pierwszy ligowy mecz i to, to najważniejsze dla nas.
Mhm.
Oczywiście puchary jest puchary, a najważniejsze to ligowe. Musimy zacząć pozytywno i grać tak, jak zawsze gramy przy swoim kibicom.
Mhm.
Powiedz, czy przy tej pierwszej bramce miałeś coś, jakieś kłopoty, zasłonięty byłeś, bo widziałem, że po ręce ci poszła, wpadła do bramki.
Tak, i był taki troszkę e, skok, rykoszet tak od, od Joe i między nogami to, a, to mm, szkoda, co nie wyratowało, ale to futbol, to piłka nożna, <laughs> zawsze tak może być.
Rykoszet. Druga bramka to już bez szans, tak? Dwa słupki to już to, to
Bardzo mocny strzał, to, a przed e, tym momentem mieli dobry moment od Zwolni, Zwoli i e, trafił słupek i potem dwa słupka i bramki u nas już.
mogło być jeden jeden, tak.
To futbol.
Brak, brakło szczęścia. Teraz przed wami mecz z Polonią, tak? To bardzo istotny, to najważniejszy cel, chyba awans do Ekstraklasy, więc teraz już koncentracja na meczu z Polonią.
Tak, tak. To, to tak, jutro będzie troszkę regeneracja i będziemy gotować już do przeciwnika, do Polonii i musimy zacząć dobre tutaj, bo to najważniejszy cel dla naszej drużyny w, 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 lig, w ligie do awans do Ekstraklasy.
Ty się czujesz już pewnie tutaj w klubie jako pierwszy bramkarz, czujesz tak yy, zaufanie trenera, czy, czy jeszcze tam troszeczkę pracy i więcej, więcej zawsze trzeba wykonać?
Ale nie, oczywiście musimy pracować, nikomu nie gwarantowane miejsce na wojsku i e, musimy codziennie trenować e, i oczywiście jest jakiś taki czuj od e, trenera, zaufania, tak, ale e, zawsze musimy e, pokazać e, swoje jakości na wojsku, na, treno, na trenowaniu, e, to nie tylko
Zaufanie, tak.
Musimy pracować, rabo- работать codziennie.
To ostatnie pytanie, bo dobrze mówisz po polsku, nie jesteś jakoś długo. Z czego to wynika? Kto cię uczy? Słyszałem, że dużo książek polskich czytasz. Nie wiem, czy...
Nie, czytam tak i oczywiście praktyka w drużynie to zawsze i teraz może być i lepiej dla mnie, co e, zmienili trener, trenerzy i zawsze wszystko mówię, wszystkie odprawy, takie teoretyczne zajęcia, wszystkie po polsku i to dla mnie lepiej, jak to komunikacja.
Po polsku.
I trener bramkarzy też, teraz my mamy e, czterech bramkarzy i trzech Polaków i e, ja też Białorusin i dla mnie to był, kiedy Raton był, to mówili po angielsku i teraz po polsku to oczywiście troszkę lepiej dla mnie, dla tej komunikacji, co e, bardzo szybko stał na, nauczać się polskiego i to dzieło praktyki.
Można powiedzieć, że ty już jesteś nasz, Polak. <laughs>
Mogę otrzymać paszport, tak. <laughs>
Dzięki wielkie.
Znaczy, można powiedzieć, że taki lekki niedosyt jest, tak? Mimo że faworytem był Rapid od początku, to jednak ten wynik pozostawia troszeczkę niedosyt.
No tak, bo y, myślę, że zagraliśmy niezłe spotkanie. Szkoda sytuacji dwóch z pierwszej połowy mojej i Łukasza. No i z drugiej połowy na pewno graliśmy w przewadze. Mieliśmy super sytuację na jeden, na jeden jeden. Myślę, że gdyby ona się skończyła golem, to, to ten wynik byłby korzystny dla nas.
Ta druga bramka troszeczkę was tak jakby przygniotła na kilka minut, taka nagle skądś akcja i dwa słupki i bramka.
No tak to właśnie wyglądało, że po tej bramce na dwa zero to, to przeciwnik przejął kontrolę nad tym meczem. Może taki lekki gong, bo mówię, że ten początek drugiej połowy był niezły, ta sytuacja Łukasza, no szkoda, że słupek. No ale nic, no jedziemy na rewanż, najpierw mamy mecz oczywiście z Polonią Warszawa, a, a później będziemy myśleć o rewanżu, ale jeszcze nie wszystko stracone.
No nie wszystko stracone, myślę, że jest szansa powalczyć, tak? Bo tam takie elementy, które pokazały zwłaszcza waleczność, no bo wiadomo, piłkarsko drużyna jest troszeczkę lepsza, natomiast ambicją i walką myślę, że tam można spróbować coś zadziałać.
Tak, no jasno, no, w jakości i w drużynie przeciwnika było wiele, no nawet sytuacja, gdzie w dziesięciu potrafili nas zdominować, ale no tak jak mówię, no my walczyliśmy, nie składamy broni, jedziemy, pojedziemy tam w czwartek zagrać dobry mecz.
Ty miałeś tam jakąś sytuację taką kontuzjogenną, tak? Jak to wygląda w tym momencie?
Nie, w tym momencie jest, myślę, że wszystko, wszystko okej.
Rywal dzisiaj no, z dużo wyższej półki niż tamten poprzedni, nie?
No tak, no zdecydowanie, tak jak mówię, no w jakości, jakości u rywala nie brakowało i indywidualności były na wysokim poziomie, ale no fajnie było zmierzyć się z takim zespołem i, i myślę, że nie wyglądaliśmy jakoś dużo, dużo gorzej.
Rafał, no porażka dwa jeden, ale chyba była szansa powalczyć o jakiś korzystniejszy wynik.
No tak, na pewno było. Przede wszystkim, że graliśmy jednego więcej. Mogliśmy na, mogliśmy na pewno strzelić więcej bramek i nie możemy na pewno też stracić tej bramki, grając w przewadze.
Było troszeczkę widać różnicy w jakości zawodnika, ale myślę, że ambicją nadrabialiśmy to i, i zwłaszcza do tej straconej bramki było chyba nieźle, tak?
Tak, ale myślę, że, że my też swoją jakość pokazaliśmy i e, może też między innymi dlatego, że właśnie graliśmy, graliśmy w przewadze, e, mieliśmy, mieliśmy dużo sytuacji i powinniśmy, myślę, że powinniśmy e, jak nie wygrać, to przynajmniej zremisować ten mecz.
No była okazja w ostatniej minucie, Angel Baena miał taką, no może nie prostą sytuację, ale no można było z tego bramkę strzelić na dwa dwa.
No tak, na pewno niedosyt jest po, po tej sytuacji. Myślę, że jak nie była to stuprocentowa sytuacja, to dziewięćdziesiąt pięć procent i powinniśmy takie bramki strzelać.
Początek meczu taki chyba niezbyt dobry. Trener nawet mówił o tym na konferencji, że chyba niezbyt dobrze weszliście w mecz. Z czego to wynikało twoim zdaniem?
No tak, myślę, że za szybko chcieliśmy rozgrywać akcję, brakowało nam spokoju. Mieliśmy też kilka niedokładnych podań. Musimy, musimy grać, grać lepiej, dokładniej i myślę, myślę, że to, to jest to.
Trener przed meczem mówił o odwadze i wysłał jasny sygnał, ustalając wyjściowy skład. Dwóch napastników, też obu dosyć wysoko ustawiony, no, żeby się nie bać po prostu, tak, żeby grać tak równy z równym.
No tak, no przede wszystkim wychodziliśmy i się nie baliśmy tego przeciwnika. No i myślę, że też to pokazaliśmy na, na boisku, że graliśmy jak, jak równy z równym.
Czy przed rewanżem uważasz, że są te szanse jeszcze, żeby można było ich ugryźć?
No tak, no oczywiście, to jest, to jest tylko przewaga jednej bramki i w piłce jest wszystko możliwe i jedziemy tam tylko po zwycięstwo.
Jakie nastroje były w szatni po tej pierwszej połowie, bo z jednej strony stracona bramka, troszkę taka, no szkoda jej było, ale z drugiej strony czerwona kartka no chyba w najlepszym momencie, no bo schodzicie do szatni, no i można wyjść na nowo troszeczkę podładowanym na drugą połowę.
No tak, dokładnie. Ta, ta czerwona kartka na pewno nas podbudowała. Eee, chcieliśmy wyjść, też była zmiana bańki, żeby ruszył nam prawym skrzydłem. Eee, ale tak jak już wcześniej powiedziałem, no nie możemy wyjść na, na drugą połowę i, i stracić bramkę, jak przeciwnik grał w dziesięciu.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod lupą i bądź z nami na bieżąco.